Siemanko, są wśród Was na pewno osoby, które nigdy nie będą miały kanału na YouTubie, być może dlatego, że jest to sprzeczne z ich przekonaniami, a być może dlatego, że im się po prostu nie chce. Są też takie, które mają ten kanał lub takie, które planują ten kanał założyć. I to właśnie do Was pytanie, czy uważacie, że jest jakiś złoty czas na założenie swojego kanału? Kolega powiedział mi kiedyś, że założenie kanału to coś, czego nie można planować. Trzeba to zrobić tu i teraz. Jeśli teraz nie chwycicie kamery i nie zaczniecie nagrywać, to prawdopodobnie nigdy nie otworzycie swojego kanału na YouTubie. Pewnie byłoby tak i ze mną, ale chwyciłem tą kamerę w tym momencie i otwieram swój kanał na YouTubie, na który Was serdecznie zapraszam i nie mam pojęcia, czy będę to robił cyklicznie, czy jest to mój jednorazowy, pierwszy i ostatni film. W każdym razie będę się starał, jeśli będzie mi to sprawiało radość. A Wy zobaczcie, jak ten dzień wyglądał od samego początku. Hej!
Race against time, race against time，能让花朵变腐朽，让人类变更坏。Race against time。
No dobra, przyznam się do czegoś. Niemal zawsze jak jadę na pstrągi, to zaczynam od małych grzechów. No ale to jest właśnie dobre nastawienie i to nastawienie powoduje, że nawet jak nie mam brań, to i tak uważam, że taka wyprawa jest dobra. Zobaczcie moje najlepsze drożdżóweczki z czasów dzieciństwa. O, to proszę jeszcze truskaweczkę jedną.
Jedną?
Tak, tak, i tą wodę. Zjadłbym dwie, ale nie dam rady chyba. Znaczy dałbym radę, ale...
No właśnie, ale potem wyrzuty sumienia, nie?
Kurczę, no dokładnie, to jest za mocne niestety. Ale są tak pyszne. Dziękuję bardzo, do widzenia. Także jak widzicie, <laughs> drożdżówka jest. Coś tam do picia. No, powiem wam, że polecam szczególnie z truskaweczką, taką drożdżową drożdżówkę, świeżutką z rana. To jest lepsze niż branie pstrąga. Dobra, lecimy dalej. No, czym by była pyszna drożdżówka bez kawy? Kawa, no to wiadomo, Orlenik. Słuchajcie, taka mała wskazówka, jak wybieracie się na kawę i jesteście w dwóch. I jeśli chcecie dwie kawy małe, a jesteście gotowi zrobić sobie trochę jakiegoś delikatnego przypału, to wystarczy, że kupicie dużą kawę za jedenaście ziko, przelejecie ją do małego kubka i zobaczcie, macie teraz dwie kawy, które powinny kosztować osiemnaście złotych, a kosztują jedenaście siedemdziesiąt. Przede mną jeszcze trochę drogi, ale jest kawa, jest drożdżóweczka.
Mmm, czujecie to? <laughs> No na pstrągi mam kawałek, nie powiem, ale dzisiaj jestem w tej bardzo komfortowej sytuacji, że mam kierowcę, więc mogę się relaksować. Za chwilę przegląd social mediów, kawka, drożdżóweczka już się niestety kończy. I za chwilę widzimy się nad wodą. Pominąłem Wam moment, w którym przygotowuję się do wyprawy, ale jestem już w pełni gotowy, ubrany w strój pstrągarza i powiem Wam tak, sprzęt mam bardzo dobry, ale nie jestem pewien jak z umiejętnościami. To za chwilę zweryfikuje woda, a ja zaczynam, bo naprawdę no mega mi się chce łowić. Nie byłem tutaj przez tydzień czasu, a rzeka tak zaczęła żyć. No posłuchajcie tylko te ptaki. Robi się coraz bardziej zielono. Myślę, że pstrągi też powinny być bardziej aktywne, więc ruszamy. Pierwsza miejscóweczka. Zaczynam dzisiaj od takich larw. No już trochę tego robactwa się pojawiło, więc myślę, że taka larwa będzie już bardzo interesująca dla pstrąga. No wcześniej też złowiłem na te larwy ryby, mimo że było zimno, mimo że te pstrągi nie miały skąd takich rzeczy e, gdzieś tam wyłapywać. Kilka ciekawych miejsc przede mną. Na tym odcinku łapałem już fajne ryby, ale jestem nad, też nad rzekami, które po prostu no nie są jakoś bardzo zasobne w pstrągi. To nie jest e, jakieś południe Polski ani Pomorze, to jest centralna Polska gdzieś tam, więc nie ma się co spodziewać jakichś wielkich e, wydarzeń, ale tak jak mówię, każda ryba w takich miejscach jest fajna. No i te okoliczności przyrody. Być może brzmi to dziadowsko, ale no kurde, przyjeżdżam tu na te pstrągi po to, żeby właśnie poczuć to, co się dzieje. Dobra, zmieniam larwę. Dobra, mamy larwę. Coś. No tutaj na tym odcinku już miałem fajną rybę na to dziadostwo. A w ogóle tego białego chyba wrzucę tutaj. Nie mam pojęcia, czy to się trochę barwi, czy nie, ale może by mi się, kurde, trochę zabarwiło. Małą czy większą? Dobra, dajmy małą, zacznijmy od małej. To może chociaż jakaś mała ryba, co? Haczyki bezzadziorowe. Moje ulubione, tak pięknie z nich ryby spadają. <laughs> Zrobimy kilka rzutów małą i zobaczymy. A teraz bardzo muszę się skupić. Wiem, że mieszka tu fajny pstrąg. Spróbuję sobie go złowić. Już miałem okazję go w tym roku złowić raz, a raz mi spadł. Jedziemy z tematem. Aj, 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 dobry rzut. Dobry rzut. No, dawaj, dawaj.
Może przyszedł tu bliżej burty. Jest taki cień jeszcze fajny przy burcie. No może się tam czuć bezpiecznie, chociaż nie ma dużo wody. A to jest chyba kluczowe dla niego w tym momencie. Nie, nawet nie było wyjścia. Dobra, ja sobie dowiążę agrafkę i założę jakiegoś woblera, a wy w tym czasie zobaczcie, jak wyglądało moje poprzednie spotkanie z rybą, o której właśnie wam mówię. Jest! O ku... Uhu, mam go! <laughs> Nie chciałeś woblerka powtórzyć? Larwę z prądem, wystarczyło czosnkową. Nie chciał Twitcha, założyłem na larwę od Berkleya. A, jest piękny, zobaczcie. O, piękny. Zobaczcie jaki. O, ale super ryba. Larwka od Berkleya, pupa. Ach, zobaczcie, jaka ryba. Na pewno pięćdziesiąt centymetrów. Ha, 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 ha. Coś pięknego. A. No, to po krótkich emocjach to by było na tyle. Ja zakładam wobler zrobiony przez kolegę i zobaczymy. To dopiero pierwsza godzina, jeszcze jest szansa, by coś złowić. O matko, wody to już prawie nie ma. Będzie słabo, będzie coraz gorzej z tymi naszymi wodami. Jest, jest. Aj, aj, aj. Aj, siedział sobie za gałęzią. Aj, mały pstrąg, ale już podniósł adrenalinę, więc mam jeszcze większą ochotę, by robić ten odcinek dokładnie. Mimo bardzo małego poziomu wody jest tutaj chyba piętnaście centymetrów. Wyskoczyła jakaś mała ryba z zakorzenia. No i co? Jest opcja, że być może coś tam gdzieś tam się kryje w głębszych rynienkach, więc no jadę dalej, próbuję. Co tu za ptaszydło? Kurde, nie widzi mnie. A, bo tu ma gniazdo. Czarny ptasior z żółtym dziobem. Co to takiego? Piszcie w komentarzach. Zobaczymy, kto to w ogóle ogląda ten film.
O nie, jak źle. Wszystkie moje główki. Nie, nie mam żadnej innej główki, nie? Po prostu koniec świata, nie? To się naprawdę nie dzieje. Zostawiłem wszystkie główki w innej torbie. Powiem wam tak, mam jedną główkę i będę o nią walczył jak lew, więc ładny numer odwaliłem. Jak zerwę, to jestem K O. No jest ciekawie, ale trening mam zrobiony przez kilka ostatnich wypraw. Urywałem średnio jedną przynętę, więc <laughs> statystycznie rzecz biorąc mam szansę. Nie jest lekko. Lampa świeci, pstrągi nie biorą. Pogoda piękna, ale pot po dupsku płynie. Nic, walczymy dalej. Nie, zakładam białe gówno. A mam tak ich mało. Dobra, tą zdejmujemy. A jeszcze oczywiście za duży haczyk mam do tej larwy. No ale życie. Nikt nie mówił, że będzie lekko. O, dobra, mocno zakręcone, bo tu jakby się, o Boże, wylało to feromony śmierci. Jad trupi w tym jest na pewno. Może niekoniecznie ludzki, ale na pewno trupi. Bo wali tu, że... O, o, o. Dwa razy sprawdzone. <laughs> Jest zakręcone na pewno. No dobra. E, matko bosko. Jakiś trochę krzywy fiflok, bo tu jakieś chyba odrzuty z, z moich słoików, które wcześniej eksploatowałem. No dobra, wygląda dobrze, zaczynamy. Coś tam zaoczkowało, ale to chyba była mała ryba. Aj, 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 nie taka mała. Uhuhu, ale uderzyła fajnie. Uhu. No szkoda, że się nie wpiął. Kurde, nawet nie ma gdzie rzucać, jest tak płytko. No jest taka lampa, to jest szok. Myślę, że popołudnie późne to by było zdecydowanie lepsze, no ale na ryby często mamy czas wtedy, kiedy mamy czas i pewnych rzeczy nie przeskoczymy. Nie no, koniec świata, chyba się zaraz poddaję. Jedna ryba mi jest potrzebna. Jak tu nie złowię, to prawdopodobnie już nie złowię. Ale śmieci ludzie nawalili.
Jest, siedzi. O, jest. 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 Rybka w pierwszym rzucie, fajnie. O, ho, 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 chodź. Skubana. No chodź. Jest. No i super, rybka w podbieraku. Już ją wyciągam. Zaraz wam ją pokażę. Zmoczę ręce. No, uspokój się. Nieduża ryba, nieduży pstrąg, ale trzydziestka pękła. Więc co, jak na moją rzeczkę, to całkiem, całkiem normalny wynik, wymiarek. No i ryba, która już zrobiła mi dzień. No i cieszę się, że mieliście okazję zobaczyć, jak ją złowiłem. Dobra, ja ją wypuszczam. Zobaczcie. Oczywiście każdego dzikusa, każdego pstrąga ze swojej rzeczki wypuszczam. Zobaczcie. Wracaj do wody. Piękna rybka, fajne kropy. No i super, rybka poszła, popłynęła. Słuchajcie, ja wracam do łowienia. Do trzech razy sztuka, za trzecim razem udało się wpiąć rybę. No poprzednia była trochę fajniejsza, e, mimo wszystko, no ale cóż, nie wszystko idzie złowić. Mam jeszcze kilka miejsc, może coś wyjdzie, może nie. Na tą chwilę i tak jest bardzo fajnie. Więc cieszę się, że dotrwaliście do tego momentu. Jeśli podoba Ci się mój odcinek z nadrzeki, daj suba, a będzie mi miło e, tworzyć dla Ciebie kolejne materiały. Wracam do roboty, czas goni. No i to jest właśnie to. To jest właśnie to. Szacunek ludzi do łowiska. Zobaczcie, jakieś, nie wiem co to jest, papierosy jakieś. Papierosy. No fajnie wyjąć sobie papieros i wyjebać po prostu papierek na ziemię, nie? No to jest super. No gratulacje Ci, osobą, która to zostawiłaś. No oczywiście to zabiorę ze sobą, żeby nie zostawiać tego tutaj. Tu kolejne zwalisko. No rzeka trochę słabo tu płynie. Ale nic, sprawdzić można. No jest coraz więcej tych takich robaczków różnej maści. Fajnie, fajnie jest, rzeka żyje, naprawdę rzeka żyje. Widać to, widać jakieś pojedyncze ryby. Jest! Ej, kurde. O, chmurka. Chmurka, ciekawie. Szkoda, że dopiero teraz. Ale i tak fajnie, że coś tam tą wodę przyciemni. No na pewno wiara w sukces będzie większa. Nie mam pojęcia, jak to się przełoży na ryby, ale... O, fajnie, tutaj jest mało wody, ale szybko płynie. Z reguły przy wyższym stanie to jest trochę za szybko, nawet bym powiedział. A teraz jest tak fajnie, pstrągowo. Eh.
<laughs> Zobaczcie, niesamowite. Karma wraca. <laughs> To jest prawdopodobnie chyba, nie wiem, nie mam pojęcia, wkład do papierosa elektrycznego albo jakiś tam system elektronicznej nikotynizacji tej samej firmy, która, której opakowanie znalazłem tam dalej, czyli gość, który prawdopodobnie zaśmiecił środowisko, no to jednocześnie zgubił to, z czym tu przyszedł, więc no nie jest mi w tym, w tej sytuacji żal. Oczywiście to tak, że biorę do kieszeni, aby gdzieś się tego pozbyć. Także pamiętajcie, karma wraca. Fajnie, fajnie. O. No i co teraz? O, tutaj jest to miejsce, gdzie zawsze jakiś dyżurny mały gnojek stoi. A jest! Kurde, spadł. <laughs> Mówiłem. Mówiłem, że zawsze tutaj jakiś dyżurny zawodnik stoi. Tam jest taka rynienka. Trochę głębiej. Wzdłuż leży jeszcze konar. No, ryba była malutka, ale fajnie szarpnęła. No to już ostatnie miejsca na tej dzisiejszej przygodzie. Kurde, nie wiem, czy mi coś nie wyszło. Znaczy dużo rzeczy mi nie wyszło, ale mowa konkretnie o tym pstrągu. W każdym razie nawiązuję do tego, że widzę już tam jakiegoś wędkarza idącego, więc miejsca dalsze są już na pewno zdeptane. Nie wiem, czy przełowione, ale na pewno ryby zostały tam spłoszone na dłuższą chwilę, więc ja sobie też za chwilę odpuszczam. Jeszcze zrobię pewnie jedno, może maksymalnie dwa miejsca i będę kończył ten dzień. A był naprawdę sympatyczny. Udało się złowić rybę, jakieś tam brania mieć, coś się działo, ptaki śpiewały. Fajnie, naładowany jestem, mogę wracać do obowiązków. Chociaż tak naprawdę mi się nie chce. Za mną naprawdę ciekawy dzień nad wodą. Tym bardziej wyjątkowy, że odważyłem się zrobić ten pierwszy krok w stronę otwarcia kanału na YouTubie. Co z tego będzie? Nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że nie zmarnowaliście ze mną czasu i zapraszam Was do kolejnych produkcji na moim kanale. Trzymajcie się, cześć!